Były kwiaty, gratulacje, dyplomy. Czwartek w Teatrze Zagłębia był dniem szczególnym dla sosnowieckich sportowców i artystów. Po raz kolejny przyznano nagrody miasta.
Mamy dzisiaj radosne święto, które podsumowuje kolejny rok działalności, ale nie byłoby tego święta, gdyby nie ci nagrodzeni, gdyby nie ci, którzy w kulturze działają, w sporcie osiągają wielkie sukcesy sportowe i dzisiaj im składamy hołd i im dziękujemy.
Łącznie w dwóch kategoriach wyróżniono 6 osób,
Jeśli chodzi o sport, to się nie znam. Jeśli chodzi o literaturę, ja cenię wiersze Sławka Matusza, dlatego uważam, że to dobry wybór. Natomiast słysząc też o osiągnięciach drugiego laureata w dziedzinie menadżeringa kultury, no, widzę, że są to imponujące <laughs> doświadczenia.
dzięki którym Marek Zieliński odebrał statuetkę za upowszechnianie kultury.
To dla mnie bardzo ważna nagroda, ponieważ jak gdyby dotyczy też miasta, z którym jakoś jestem bardzo blisko i silnie związany. Więc ona ma podwójny wymiar, znaczy jeden taki można powiedzieć zawodowy, a drugi bardzo osobisty.
Również zaangażowany w sprawy miasta jest Marian Jasiński. Bogate rodzinne tradycje sportowe pomogły judoce w zdobyciu tytułu trenera roku.
Bardzo się cieszę, że po raz kolejny już doceniono moją pracę, efekty tej pracy, także jestem szczęśliwy. No, chciałem bardzo podziękować właśnie wszystkim i komisjom, i prezydentowi, tym osobom, które mnie wsparły.
Na szczególne wsparcie ze strony swojej opiekunki artystycznej mogła liczyć Judyta Bernaś.
Z całego wrażenia zapomniałam podziękować mojej pani profesor Ewie Zawadzkiej, dzięki której właśnie tą nagrodę dostałam i z nią przez bardzo długi czas współpracuję.
Szeroko współpracować zamierza Sławomir Matusz, poeta uhonorowany za całokształt twórczości.
Chyba wyjazd do Sopotu na spotkanie autorskie, no i bogate plany wydawnicze, bo to i wybór wierszy, i będę redaktorem najprawdopodobniej serii wydawniczej, ale nie w Sosnowcu, nowy tomik wierszy, no i jeszcze licznik Geigera.
Inne pomysły na swoją karierę ma nagrodzona za wybitne osiągnięcia sportowe szablistka TMS Sosnowiec. Jak sama przyznaje, od wystąpień publicznych woli walczyć na planszy.
Jestem bardzo szczęśliwa, że akurat mnie wyróżnili, ale ogólnie na scenie jest straszna trema, ale bardzo się cieszę, naprawdę.
Z tegorocznego werdyktu jury zadowolona była również publiczność.
Mam rację?
Osoby, które dostały te nagrody, były naprawdę zasłużone i wydaje mi się, że takie osoby trzeba naprawdę pielęgnować i dawać im taką szansę właśnie wybicia dzięki takim nagrodom, takim uroczystościom jak ta dzisiejsza.
A zakończył ją koncert grupy Groove Machine z wokalistką rodem z Sosnowca Anną Serafińską.